Witamy ponownie <clears throat> w krótkiej takiej mojej recenzji. Jest to gra Timber and Stone, czy jakoś tak. A tak czy siak. Jest to takie trochę minecraftowe podłoże. Na pierwszy rzut oka wiadomo, co przychodzi do głowy. No Minecraft i tak dalej, nie? <clears throat> No i co tu jeszcze powiedzieć można? I to chyba wszystko o tej grze, nie? Już można zakończyć w sumie recenzję. Nie, żartuję. Tak serio, no to taka strategia trochę to jest też. Postacie mają poziomy swoje. Mają poziomy, życie, morale. <clears throat> Czy głodny, czy niegłodny. Fatigue to tam dokładnie nie pamiętam, co to było. Levely, nie? Danej jakiejś tam profesji. A tu są profesji. W każdej chwili możesz zmienić gościa na przykład na buildera, tam naucznika, fisherman. Fisherman jeszcze nie zrobiony chyba. Wody nawet nie ma tam. Farmer. Rycerz. Stone Mason to on tam chyba kamienie przerabia czy coś takiego. <coughs> No, Blacksmith to kowal chyba. Carpenter to te robi te o na tym stole craftingowym, nie? Engineer to niby sama nazwa mówi, co on tam tego, nie? Ale chyba jeszcze nie ma zastosowania, a może i ma. Tylko że ja łysy na razie. Forager, czy jak on tam? Rager. Forager? Nie wiem, jak on tam po angielsku. To chodzi po mapie i zbiera te ziołka, różółka różne i te piny pierdoły. Miner to wiadomo co robi, minetę, znaczy się ten, no, kopalnię, nie? Tam wydobywa te piaski i inne te żwirki. Wooden chopper to on tam ten, no, drwal, nie? No. No i możemy dalej przejść. No, ale zróbmy z niego może na razie, dobra, niech będzie tam kim jest. Można mu dać siekierę, na przykład. Hełmy, boty, chest piece, to tam chyba coś na klatę. Hełma, boty i tak dalej. No. I tu możemy ustawić automatic, ten lepszy axe bierz. Return to champagne, jak tam wrogowie będą, nie, atakować, to że spierdalą do kampa naszego. Independently hop na tree, coś tam. Z drzewa będzie na ten, no kosił, nie. Niech może kosi. Minerów to aż trzech mam. Gra się często buguje. <clears throat> Jeszcze się nie wysypała. Nie kopnął mnie ten zaszczyt jeszcze. No.
Kurde, muszę tutaj zrobić dziurę. Tak się buduje, znaczy niszczy się, czy wykopuje dany klocek. O, to taka fosa pseudo. Podobno mury rozwalają, nie? Te potwory. Jeszcze żaden mnie nie zaatakował, mamy tam chyba trzeci dzień, nie widzę, bo fraps mi z tego. Daje się trzeci dzień. <clears throat> Ale dobra, jakoś to będzie. No i napiszcie, czy chcecie, żebym robił dalej recenzję z tego, bo na bieżąco, czy po prostu grał normalnie, swobodnie, nie? Postacie często się bugują. Co się... A, motyka ci się skończyła, kurwa, to wszystko jasne. Zaraz zrobimy dla ciebie motykę. Jak to było? Kurwa, rób tam mu motykę. Ze stona oczywiście. Ze stona. Dobra, trzeba zrobić stone pick up. Pick up. Stone axe, bo mało zostało, dwa tylko. Hunting to tam można zbadać. To jeszcze stone. Stone axe. Stone pix, pix, pik, pikak, pix, <laughs> kurwa, pickaxe, czy jaką tam. No i nie wiem, na razie to zobaczymy. Młotek to musi być też, nie? Młotek dam chyba. Mało coś. Więcej młota. Bo zabraknie, będzie lipa. Oczywiście to kamień i tak dalej, nie trzeba. Drewno użyć do tego. No, nie pokazałem, jak się początek to wygląda, ale początek wygląda sam, <clears throat> że dostajesz tam chyba 5 ludzi, czy tam no jakąś grupkę, nie dużą. Dostajesz małą grupkę i przy ognisku stoicie, nie? I to wszystko, a reszta to budować trzeba, albo wykopywać i tak dalej. Co skończył chyba robić? Ten co to kurwa kuszę ma? Nie. A oni chyba skończyli już. Albo im... Albo... Kurwa, pojebało im się coś. Mi się tylko... Albo potwór. O kurwa, potwór był. On żyje? Kurwa, jakiś wilk czy coś. Takiego było.
Twórca jest, staje się jeden tylko ten człowiek. To dosyć interesujące. Ale z drugiej strony też wkurwiające, bo jedna osoba to niezbyt dużo zrobi. Gra niezależna oczywiście. No wiecie, no bo trzeba czekać duże rzeczy, a czym więcej update'ów różnych, jakichś tam rzeczy wrzucić czy coś, to zaraz jakieś błędy będą nowe, nie? I sam człowiek to trochę zajoba może dostać. Bo to tam, to i to dużo roboty strasznie. Chyba że ma bardzo dużo czasu, to siedzi tylko cały czas przy kompie, no to w sumie czemu nie? No. Gdzie ten nasz chopper, czy jak on tam, kapter, nie, Charpenter to ten Charmander, kurwa. <laughs> Czwarty poziom, miner, mieciarz, Arthur, Vol has been spotted by Arthur. Co, Arthur zdechł? Czy zabił go? Arthur. Balsemat jakiś. Może miałem Artura i mi padł Artur. Kto to był ten Artur? Zaraz się cofnę, zobaczę. Kto to był ten Artur? Gówno się dowiem. Kurde. Gdzie jest mój ten? A ten co, już nie ma co robić? To zbieraj żarcie, nie masz co robić. Wypierdalaj stąd. Z tym.